Witajcie w kolejnym openingu nowych kart z serii LEGO Ninjago. Tym razem przed sobą mamy multipaki. Ogólnie są dwa warianty, jak już widzicie. Jeden otworzymy sobie w następnym odcinku, żeby nie przynudzać na tym, bo z doświadczenia wiem, że otwieranie już dziesięciu saszetek to jest coś. Długość odcinka jest powalająca i nie wszyscy niestety oglądają wtedy do końca. Także w tym multipaku dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, dwie złote karty limitowane plus pięć saszetek z kartami. Jak widzicie, w tej wersji mamy Legacy Garmadona oraz tutaj drużyna Cole'a i Zane'a z Shintaro. Także dajcie mi chwilę, ja to wszystko tu rozpakuję. E, jakby ktoś był zainteresowany, co jest z tyłu tego multipaka, no to można powiedzieć taka reklama zestawu startowego tutaj jest. No ale lecimy tu z bliska, może Wam pokażę jeszcze te karty limitowane, bo czemu by nie? No to Legacy Garmadon, tak wygląda. W sumie Legacy, ja bym bardziej powiedziała, że to jest ten Garmadon z sezonu Oni, jak widzicie, bo przez te tutaj linie. No i drużyna Cole'a i Zane'a z Shintaro. Okej, wygląda nic porywającego. Także, o, może tutaj mamy tak, przy okazji pokażę Wam, jakie są różne warianty e, no, nadruków na tych saszetkach. Jak widzicie, mamy wersję z Lloydem, Colem, Kajem oraz Zane'em. Szkoda, że nie zrobili sześć wersji tych saszetek, żeby każdy ninja z drużyny miał jakąś swoją. Wiecie, yy, jeszcze do tego brakuje nam tutaj Nii chociażby i Jaya. No nie będę tu już mówiła o mistrzu Wu, no bo to już można wybaczyć. Oj, mam nadzieję, że nie widzieliście. <laughs> No i tutaj y, rozgniewany król y, Wengalis, Wengelis w sumie. Mhm, Shintaro, Zane. A, okej. Tak, to było złote chyba. E, karta akcji, och. Nie wiem, chyba nie mają już pomysłu na nazwy. E, Ninja Ścigacz X jeden z serii Legacy, jeśli dobrze pamiętam. No i e, Mega Stwór e, Grundal. Grundal? Tak, <laughs> prawie jak Grunwald. <laughs> Tak historycznie. No ale dalej kolejna saszetka, to już druga z pięciu. Jak widzę tutaj, tak patrzę na razie z tych saszetek, co otwierałam, no to te karty limitowane, no sorry, ciągle mówię limitowane, ale to są w sumie karty specjalne, zawsze są na początku, także będę tak tyłem je starała się od... O Jezus, jaki uroczy! <laughs> Mały cząb. Super, super karta, podoba mi się nadruk na niej. Kor, Korgran, jeden z wojowników. Karta akcji Strach przed ciemnością.
E, akcja zmiana kapeluszy, na pewno karta warta uwagi. No i megastwór królowa e, drzewo zwierzy. Drzewo zwierzy, tak w drugim sezonie, w sezonie z wężami pojawiła się, kiedy Zane poszukiwał swojego domu, drogi do domu. Chociażby wtedy się pojawiła ta królowa drzewo zwierzy. Jeśli dobrze pamiętacie, kto oglądał pierwsze odcinki, ten wie. Eee, tutaj patrzę, czy wszystko jest... No, tu niestety jedna karta była na odwrót, także wiecie, co tam się kryje pod nią. No ale kolejna. No co, karta akcji Moc Żywiołów. Mm, Shintaro Mistrz Wu. Tutaj jedna karta puzli, jak widzicie, uwielbiam, <clears throat> uwielbiam karty puzli. Zasypany liśćmi. Ej, <laughs> otworzyliśmy chyba dopiero cztery saszetki, pięć saszetek łącznie na tym kanale i już mamy jedną powtórkę. Nie wiem, mnie to trochę śmieszy. No i ultra karta Złowrogi Nietoperz. Może właśnie z nim walczy Cole. Kto oglądał odcinek z openingu pakietu startowego, ten wie, o co mi chodzi. Ej, ale nie licząc oczywiście, że ta karta fajnie wygląda. Zobaczcie, oko też tutaj jest takim holograficzne, także efekt jest zarąbisty, jak się tutaj obraca i widzę, że fajnie to widać też na kamerce, także mnie to cieszy, ponieważ często, wiecie, w realu jakąś, jakiś efekt fajnie wygląda, a na kamerce niestety czasami trudno to pokazać. O, jak widzicie, tutaj kolejna karta puzli będzie przed nami. E, no i tu karta specjalna na koniec. No i tutaj Glek. Pasuje do tamtego smoka. Drużyna Legacy, Kai, Samurai X oraz Cole. Tak trochę rodzinnie można powiedzieć, jakby tutaj zamiast Cole'a był Jay. <laughs> Karta puzli, tutaj Nya przede wszystkim nam się wysuwa na pierwszy front. Pojazd Katamataran. Katamataran. Katamataran, tak. <laughs> Katamataran opiekunów. Jezus, tyle a to ja w życiu dawno nie widziałam w jednym słowie. No i zły opiekun grzmotu, tak prezentuje się karta specjalna. Jak widzicie, tutaj jakiś hologram jest z tyłu, ale jakoś nie urywa mnie, nie porywa. Niektóre oczywiście karty mają ciekawsze nadruki, ale tak patrząc wstecz, to chyba nadal najbardziej mi się podobała seria piąta kart, e, oczywiście nie licząc e, nowego poziomu, e, gdzie mieliśmy takie na serio e, karty holograficzne z tłem takie piękne, bueno. E, silny skrzydlaty strażnik, podły wyplasz, karta puzli, jak widzicie tutaj ktoś od strażników gromu chyba. E, zasadzka, karta przepaść, no i karta specjalna Legacy Zły Garmadon. Szkoda, że tylko z dwoma parami rąk, że tak to ujmijmy, ujmijmy, no ale nie ma co narzekać. Także jak widzicie, tak w sumie prezentował się opening pierwszego pakietu startowego. W, w sumie to nie jest pakiet startowy, tylko multipack. No, co myślicie o tym multipacku? Piszcie w komentarzach, a ja się na razie z wami żegnam. Trzymajcie się i do zobaczenia niedługo. Cześć!